Witajcie na moim kanale. Dzisiejszym tematem jest bardzo fajny samochód, mój ulubiony, który zaraz Wam pokażę. W każdym razie samochód jest po pełnej renowacji, był rozebrany do gołej śrubki. No i teraz przyjechał na przegląd taki przedsezonowy, żeby ogarnąć pewne tematy mechaniczne. Tada! Proszę bardzo. Przyznajcie sami, że jest bardzo piękny. Felgi BBS-y skręcane z epoki. Tutaj zobaczcie sobie wycieraczki. Podobno działają. Chromy w bardzo ładnym stanie. Gumy nowe z tego co widzę. Czyli ktoś naprawdę dokonał tu bardzo dużo pracy. Tapicerka, proszę. Kiedyś mi się nie podobała, ale teraz uważam, że to jedna z fajniejszych tapicerek. W kratkę. Niebieska. Manualna skrzynia biegów, proszę zobaczcie. Podsufitka w super stanie. Zobaczymy, jak jest pod maską. O, no silniczek też widzę, że w bardzo ładnym stanie. Zrobiona powłoka. Widzę, to jest polakierowane. Śrubki oryginalne, wszystko fajnie. To mi się podoba. Tutaj to mi się nie podoba, bo tak nie powinno być, no ale dobrze. O, między innymi klient prosił, żebym zamówił tą przykrywkę, bo zobaczcie, tu jest pęknięta, jest wygięta, aczkolwiek nowa też się wygnie od temperatury. Dobrze, przeczytam Wam listę. Czyli tak, problem z uruchomieniem, nie odpala z kluczyka. Tutaj chodzi o to, że silnik kręci, ale nie odpala, ale na pych odpala. No to ja tutaj nie muszę żadnej diagnostyki robić. Po prostu wiem, że to jest wina jednego z czujników położenia wału korbowego. Tutaj jest coś takiego, że są dwa czujniki położenia wału korbowego. Jeden z czujników pełni funkcję czujnika wału korbowego, a drugi pełni funkcję czujnika wałka rozrządu. Z tego względu, że jest tutaj Motronik, jest to tak właśnie rozwiązane, że są dwa czujniki. W nowszym Motroniku jest jeden czujnik z przodu, a drugi jest taki impulsator na szósty cylinder, który pełni właśnie funkcję czujnika wałka rozrządu. Później Wam pokażę, pomierzę miernikiem, bo tutaj nie ma jak zdiagnozować tego samochodu, jest po prostu stare gniazdo diagnostyczne.
Nie mam do tego połączenia, a poza tym trzeba by to starą metodą migania po prostu sprawdzić, jakie ma błędy. Ja wolę zrobić to miernikiem po swojemu i tyle, i zobaczymy. No tak, wydech chyba środkowy, no to zobaczymy, czy w ogóle coś z tym będę w stanie zrobić. Klimatyzacja nie działa, odczynnik schodzi. Bez włączonej klimy nie działa regulacja temperatury, cały czas grzeje. No to tutaj zobaczymy, w czym jest problem. Z tego co wiem, to ktoś rozbierał deskę i na desce jest takie rozwiązanie, też wam później pokażę. Bardzo luźno chodzi. Tutaj na desce w środku jest taki mały wał kardana plastikowy i prawdopodobnie jak tą deskę składali, to tego wałka nie włożyli. Rozbiorę, zobaczę, jak to jest. Bardzo częsta usterka po demontażu i montażu. Ogólny przegląd i pełny serwis wszystkiego, także do roboty. Sprawdzimy, czy odpali. Sprawdzimy w takim razie, który to czujnik szwankuje. Ja sobie tam zaraz zobaczymy. No dobra, czyli ten jest sprawny według miernika. Zobaczymy ten. I to jest ten chyba właśnie, który daje sygnał na zapłon. No, jest martwy. Nie ma nic na mierniku, więc ten jest do wymiany. No dobra, to go nawet nie zapinam. Zobaczycie sobie później. Mam takie czujniki na miejscu, więc powinno się udać. No i co? Czujniczek wymieniłem. Jedyny dostępny firmy EPS. Z oryginału już jest niedostępny. Tutaj jest taka trytytka szara. Ja też zastosowałem coś tam innego takiego. Chodzi o to, że szara wtyczka idzie do szarej trytytki, a czarna wtyczka do czarnej wtyczki, bo te dwa czujniki są takie same. Dobra, wymieniłem, zobaczymy, jak odpali silnik. No i proszę bardzo, działa. Dobra, wyjeżdżam samochodem, rozgrzeję silnik, spuszczę olej, zrobię serwis, w międzyczasie rozbiorę tą deskę, zajrzę do tych trybików. Zauważyłem jeszcze jedną rzecz, pamiętacie z moich poprzednich filmików. Brakuje tutaj nakładki, która jest odpowiedzialna za zamykanie się drzwi, żeby delikatnie zamykać i żeby był ten dźwięk starej BMW.
No właśnie robię wymianę oleju, a w międzyczasie zajrzałem tutaj do wentylatora, bo klient też między innymi skarży się, że wentylator chodzi w jednej pozycji. Rzeczywiście, zobaczcie sobie, no tam pokrętłem pokręcam i po prostu wentylator chodzi w jednej pozycji. Tu jest taki rezystorek. Właśnie go wymontuję, przelutuję. Kiedyś tych rezystorków kupiłem chyba ze 100 sztuk. Może jeszcze 10 sztuk mam, także do szóstek zawsze lubię coś mieć. No i rezystorki znalazłem. Niestety pomyliłem się, myślałem, że mam jeszcze 10 sztuk, ale mam 6. A teraz 5 po tej operacji. Także co? Wymienię i zaraz zobaczymy, jak to będzie wszystko działać. Tranzystorek przelutowany i demontować. No i niestety nie zawsze jest z górki. Tutaj mamy pod górkę. Udało się tylko osiągnąć to, że wentylator chodzi na stałe w pewnych obrotach i na maksymalnych. Także do wymiany jest po prostu potencjometr w pokrętle. To jest takie duże urządzenie. Jest to wersja z klimatyzacją, więc tanio nie jest. Sprawdziłem na zamówienie 4 dni z Niemiec. Cena 1200 zł brutto. Zadzwoniłem do klienta i klient na razie powiedział, że sobie na razie po prostu daruje ten wydatek. Ucieszył się, że chociaż chodzi na stałe. Tak jak chodził, ale też są obroty maksymalne. Także tak, składam to do końca i zobaczymy, co z wałem kardana. Jednym z punktów w BMW 635 CSI była nieszczelna klimatyzacja. Okazała się błaha sprawa, zaworek wysokiego ciśnienia po prostu nie trzymał. Wymieniłem go, napełniliśmy klimatyzację. A w międzyczasie rozebrałem też półkę, żeby zobaczyć, w czym jest problem. No, o tym wale kardana, o którym mówiłem. No i tak jak mówiłem, mój nos nie zawiódł. Proszę, tutaj jest właśnie taki wałek kardana i to nie było wpięte, no. Dlatego też nie działał, <laughs> był otwarta nagrzewnica cały czas, nie? Czyli to po prostu należy wpiąć. O, pyk. Wchodzi to tak. Skręcimy to wszystko i zobaczymy, jak działa klimatyzacja i ogrzewanie. No i żeby nie było tak łatwo, to po napełnieniu klimatyzacji, po sprawdzeniu szczelności nie włącza się kompresor klimatyzacji. No po prostu nie ma sygnału z deski rozdzielczej. Okazało się, Że po prostu ktoś, kto poskładał samochód, nie wpiął tam wtyczki. O, tam daleko jest taka wtyczka. Za chwilę ją wepnę, na razie zrobiłem to na krótko. Klimatyzacja działa. Odnośnie teraz ogrzewania. No pomimo tego wału kardana, który tu był i nie był wpięty, niestety jest elektrozawór na grzewnicy do wymiany, są tam popękane te wszystkie gumki i po prostu ogrzewanie chodzi na stałe. No ale jak włączymy klimatyzację, to po prostu działa chłodne powietrze i tutaj potencjometr jest sprawny, jeśli chodzi o klimatyzację. I tyle. Składam samochód, później się przejedziemy, zobaczymy, jak to wszystko działa. Zadzwoniłem wczoraj do właściciela pięknej szóstki, żeby porozmawiać o tym, co udało mi się zrobić, co zrobiłem i co jest do zrobienia. No i klient z jednych rzeczy bardzo ważnych zdecydował się na wymianę elektrozaworu na grzewnicy. No bo to jest dość problematyczne, że nie ma regulacji bez klimatyzacji i leci cały czas ciepłe powietrze. Więc klient zdecydował się na to. Od razu zadzwoniłem do BMW, zamówiłem elektrozawór i właśnie dzisiaj przyszedł. Cena takiego elektrozaworu to jest 1420 zł. Idę wymienić i jedziemy na próbę. No i dobrze, zawór na grzewnicy wymieniony. Sprawdziłem go też elektrycznie, czy działa. W tym po prostu jest zepsuta cewka. Całkowicie spalona, nie zamyka się, nie otwiera. Przyszła też pokrywka bezpieczników nowa z BMW. Także ją zakładamy. I jadę na próbę.
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
No i tak, kochani, szósteczka przeszła jazdę testową bez zarzutu. Może przeczytam listę, co zostało wykonane, czego nie wykonałem. Tak, problemy z uruchomieniem silnika. No temat załatwiony, okazał się czujnik położenia wału. Wydech chyba środkowy, tak pan napisał, no i zgadza się, tak zwana gitara, po prostu w środku dzwoni. Właściciel pojazdu mówi, że kupił ten wydech nowy i rzeczywiście wygląda jak nowy, ale dzwoni. Porozmawiałem sobie z nim przez telefon i ustaliliśmy, że najlepszym rozwiązaniem będzie po prostu oddać samochód do firmy, która zajmuje się układami wydechowymi i zrobić fajny wydech customowy z nierdzewki. Klimatyzacja. No klimatyzacja została ogarnięta. Było mało czynnika, bo był delikatny wyciek płynu. To usunęliśmy. Do tego nie uruchamiała się, tak jak widzieliście, wpiąłem wtyczkę. Klimatyzacja działa. Bez włączonej klimy nie działa potencjometr temperatury. Okazał się po prostu uszkodzony elektrozawór nagrzewnicy. Wymieniliśmy i byłem na jeździe testowej, wszystko działa prawidłowo. Podpiąłem jeszcze prawidłowo czujnik temperatury tutaj w środku w aucie, bo jak on jest niepodpięty, to też to wszystko źle działa. I działa prawidłowo. Ustawiamy 20 stopni, delikatnie leci sobie ciepłe powietrze. Ustawiamy na maksa, leci gorące. Co tutaj dalej? No tam jakieś takie drobne rzeczy, poprawienie wtyczek, zapinek i tak dalej, to wszystko ogarnąłem. To co tam było, co mi się nie podobało i tak samo drzwi. Teraz zamykają się elegancko. Pamiętacie te małe takie odbojniki. Jeśli jest to możliwe, wymienić pokrywę bezpieczników, wymieniłem. Ogólny przegląd został zrobiony. Jedyną rzecz, na jaką się nie zgodził właściciel pojazdu, to jest ten potencjometr nadmuchu. No ale jest to w miarę droga rzecz, ale nadmuch działa, na maksymalnym też działa, więc w pełni go rozumiem. Woli uzbierać pieniądze i zrobić ten układ wydechowy. W każdym razie auto jest gotowe do odbioru. Najdroższy był ten zawór na grzewnicy, tak jak pamiętacie, 1420 zł. Cały rachunek wyszedł 3140. Także auto jest gotowe do odbioru. Dzwonię do klienta i może cieszyć się jazdą piękną szóstką. Pozdrawiam Was serdecznie, wszystkiego dobrego.